Siemanko ziomeczki, z tej strony Wojtek, a dzisiaj wam pokażę, jak pobrać Minecrafta. Więc wpisujemy Minecraft Byzyczu i klikamy to pierwsze. I to wam wyskakuje, jeżeli chcecie ten albo ten, ja oczywiście wybieram ten, bo ten jest najlepszy, najnowsza wersja. I tutaj klikamy pobierz Minecraft Bizyczu i tutaj wam wychodzi takie coś. Klikamy zostań na tej stronie i tu wam się ładuje. I tu się wam ładuje, a jak się załaduje, to klikamy sobie tutaj i wtedy nam się tu Minecraft pobiera. I więc to by było na tyle. Więc do zobaczenia do następnego odcinka i